Ślicznie. Ile gałęzi. Pięknie. Jakie połączenia. No. Mniej więcej można to odzwierciedlić w żyłach, które człowiek ma w ciele. Jest ich równie, równie dużo. Pięknie, nie? Świat jest piękny. Ale trochę go zniszczyliśmy. No. To leży tak, leży, leży, leży. Leży bardzo długo. Wciskają propagandę w telewizji, żeby segregować śmieci, żeby tak robić. Ludzie segregują śmieci, a niektórym się nie chce i wyrzucają i robią w ten sposób. No i co teraz? Może po prostu w ogóle nie produkować tych śmieci, tak? Opcja zrezygnacji w ogóle z plastiku byłaby świetna. Załatwiłaby praktycznie ten temat. Plastiku, szkła. Może zastąpimy to czymś innym, czymś bardziej naturalnym, czymś z drewna. Cokolwiek, tak? To w tej chwili podaję przykład, wyobraźnia, tak, działa. Da się to zrobić. Mamy taką technologię w tej chwili, że da się zrobić bardzo dużo, aczkolwiek, no, wszystko wchodzi w kierunku degradacji naszej planety, naszej ziemi, naszego domu. Tak naprawdę, bo to jest tak naprawdę nasz dom. Nasz dom to nie są te kwadratowe <laughs> cuby, jak to było cube. To nie są kwadratowe pomieszczenia betonowe, bo tak to można nazwać spokojnie. Tak mówiąc po prostu najprościej jak się da, tak? Bo życie takie jest, najprostsze jak się da, tak? My żyjemy i my wszystko mamy. No podałem tacy. To zobaczmy, co z tym zrobiliśmy. Widzimy? Ale pięknie jest. Tym pięknym akcentem zakończymy.